Kolejny piękny egzemplarz, który chcę Wam zaprezentować, to jest to B M W sześćset trzydzieści pięć C S I w modelu E dwadzieścia cztery. Samochód pochodzi z osiemdziesiątego ósmego roku. Już jest egzemplarz, wyposażony jest silnik trzy przecinek cztery litra i moc dwieście czternaście koni mechanicznych. Na co warto zwrócić uwagę? Zwróćcie uwagę na tego rekina, na ten przód, który tutaj wygląda bardzo agresywnie, przód jest mocno pochylony do przodu, bardzo agresywnie i e, naprawdę pięknie to wygląda, dnia dzisiejszego mi się podoba. Oznaczenie M sześć na grillu przednim, e, kierunki tutaj właśnie umiejscowione, naokoło lamp takie piękne chromowane wstawki, chromowany też grill, obwódka grilla właśnie na tym nosie tego, tego przodu. E, tutaj też chromy znajdziemy właśnie przy zderzaku u góry, a na dole jest umiejscowione światła przeciwmgielne. Tak samo jak w starych Ferrari, e, które Wam prędzej pokazywałem, tak samo właśnie B M W mamy poszerzenie, troszkę już może mniejsze, ale tego zderzaka dolnego jest takie przetoczenie bardzo mocne. E, taki przód też mocne przetoczenie idzie przez długą stałą maskę u przodu, e, a z boku znajdziemy, jak zwrócicie uwagę, przetoczenie i takie specyficzne oklejenie, które było w tamtych latach bardzo popularne. E, jeżeli chodzi o ochronę, znajdziemy je też tutaj naokoło szyb, e, bocznej, jak i przedniej. Tutaj to są takie, można powiedzieć, imitacje wlotów powietrza, takie jakby skrzela, które pięknie wyglądają. E, a sama linia samochodu do dnia dzisiejszego może się podobać. Z tyłu duża, duża szyba, na środku też na tylnej kanapy znajdziemy szeroki tunel. Auto wyposażone jest w automatyczną skrzynię, co jak na M sześć to jest e, ciekawe rozwiązanie na te lata, ale jest automat. E, wnętrze jest już takie dosyć archaiczne, już po wnętrzu widać, że, że lata świetności minęły, jednak jakość wykonania naprawdę jest, jest ciekawa. Jak to na tamte lata? Jak to na tamte lata przystało, jest to rzeczywiście szyberdach, e, który był połączony z klimatyzacją. Z tyłu też znajduje się duży spoiler, który Wam za chwilę z bliska pokażę, bo dużo ludzi chodzi i ciężko to zaprezentować tak z odległości. Podchodzę i pokazuję Wam wszystkie szczegóły tego samochodu właśnie w detalach, biorąc kamerę do ręki. No i tutaj zwróćcie uwagę właśnie na ten wlot. Mamy przednie, przednie lampy umieszczone tak jak agresywnie, ten grill jest mocno pochylony do przodu e, i są te chromowane stawki, które w tym czarnym lakierze pięknie się prezentują. U dołu jest właśnie te poszerzenie, co samo mówiłem, tego, e, tego zderzaka. Idzie to przetłoczenie przez całą długość maski, wloty powietrza idą od, od przodu. Tu jeszcze w tamtych latach montowane były takie spoilerki, żeby dodatkowo dociskać, co jest ciekawym rozwiązaniem, wycieraczkę przednią, żeby ona lepiej zbierała. Eee, jak popatrzycie, mamy tutaj u góry, mm, mamy tutaj u góry ee, szyberdach otwierany. E, tutaj jest ten właśnie ten wlot, o którym mówiłem, taki wyglądający jak wlot powietrza, taki skrzela, klamki, takie jak kiedyś w dużych Fiatach były, tak samo tutaj taka metalowa, ale zimna, metalowa, prawdziwa klamka, nie żaden plastik, nie żadna imitacja. Którą my też znajdziemy właśnie u dółu i też są metalowe, też są zimne.
U tyłu znajdziecie spoiler na, na klapie tylnej, e, tak jak go widać. E, I też e, ciekawie wyglądający tył samochodu, bo też tutaj mamy właśnie te chromy, mamy chromy naokoło tych lamp tylnych, e, znaczek jest troszeczkę tak jakby wcięty w ten spoiler tylny. Wygląda to okazale i bardzo ciekawe, e, mimo lat, w których był produkowany. Z tyłu też chromy naokoło, naokoło tylnej szyby, e, a w środku, jak zwrócicie uwagę, mamy dwa fotele takie kubełkowate z tunelem środkowym. Tu jest skrzynia automatyczna tutaj i, no i wnętrze, jak to przystało na B M W, w klasyce B M W.